Witajcie kochani, z tej strony znowu ja i dzisiaj bardzo dużo osób mnie prosiło, żebym nagrała odcinek. Nie, znaczy ten odcinek, który wam mówiłam z tej serii też będzie i też dzisiaj. Ale na razie, jak widzicie po tytule, pokażę wam, jak zdobyć tajemnicę ze świata VIP, nie szukając tego głupiego niebieskiego klucza, bo wiadomo, że kurde, trzeba się naprawdę namęczyć, żeby go znaleźć. A ja uznałam, że po prostu nie będę go szukać. Potrzeba mieć tylko te dwa pozostałe, co nie? Więc tak. Pokażę wam najpierw ten jeden. O. To jest taka dziura, wchodzicie do niej. Tu z tego co pamiętam będzie klucz fioletowy albo czerwony. I wybaczcie, że mi znowu dzisiaj tak tnie, ale niestety. Tak, fioletowy. O, tam macie w ogóle, tam tutaj będzie tajemnica. Ale że ja już ją zebrałam, no to... Wiecie, że ja ogólnie w parkurach najlepsza to nie jestem. Więc się nie zdziwcie, jeśli zginę za chwilę. Ha, zginęłam! Dobra, to tam macie jeden klucz. Widzieliście go, ja już go zebrałam. Nie chcę mi się po niego znowu iść. A tu macie drugi. O. To jest taka dziura. Podskakujecie, bierzecie i tyle. I później jedyne co to musicie wleść o tam. A to ciężkie wcale nie jest, bo to można nawet stąd z dołu wejść. Wystarczy, że będziecie się po tych półkach skalnych wspinać. Jak mówiłam, to trudne wcale nie jest. Czekaj. Aha, dobra, to jest tam. Widzicie, czasami się nie łapie w ogóle, gdzie to jest. No więc intelligent. O, tutaj jest ta dziura. I teraz patrzcie. Chcecie tam wejść, nie macie niebieskiego klucza. Bo tam za tymi bramami będziecie mieli tajemnicę. Więc co robicie? A widzicie, to jest taka mała dziura.
Więc bierzecie spray pomniejszający, kładziecie go sobie tutaj, wskakujecie tam, bierzecie spray. A no i oczywiście jeszcze musicie mieć grochówę. No i teraz, o, skaczecie cały czas aż do oporu i patrzcie, niebieską macie z głowy. Jedyne co to musicie mieć jeszcze fioletowy klucz i ten czerwony, który wam pokazałam. Kochani, to tyle. Dzisiaj tak, znaczy teraz tak króciutko wpadnijcie na mój wcześniejszy filmik, o którym mówię, dlaczego co się w ogóle stało z Bonem, który miała dostać U2. No i zapraszam was na kolejny filmik, który pojawi się niedługo. I to będzie pierwszy filmik z serii Niespodziewajka. Ja was pozdrawiam, zasubskrybujcie. Ci, którzy subskrybują, to im dziękuję, którzy nie subskrybują, im nie dziękuję. I po prostu mam nadzieję, że wam też to się uda. I pamiętajcie, że musicie mieć grochówkę albo ewentualnie jeszcze podobno działa z z napojem gazowanym. Ale bez grochówki albo bez napoju nie zrobicie kompletnie nic. Więc pamiętajcie, żeby albo mieć, żeby po prostu kupić jedno albo drugie. No i spray pomniejszający też, bez niego nic nie zrobicie. I pamiętajcie też, że tutaj już później nie wejdziecie, bo po prostu ta brama jest zabudowana, ja już próbowałam i się nie da. Więc te dwa klucze musicie ogólnie zebrać. Ja was żegnam, no i pa!